Halo.
Siema.
To co, to zrobimy tak jak mówiłeś, co nie? Że zagramy se gierkę i będziemy gadać o tym, co, co się dzieje. Dobra. No widziałem, że forma spoko, już do tysiąca się przybliżasz, także nice.
O, nie być, ale ale, ale.
No to dobra, no to spoko, no to graj.
O, jest jeszcze czarne.
No to dobrze, poćwiczysz te czarne.
Mhm.
Tu.
No tak grają, tak grają.
Właśnie dlatego chcę, żebyś, no jak... I, i gramy nie rankingową, więc jak będzie taki moment, że wiesz, nie wiesz co robić albo coś, to pytaj, to ci po prostu będę mówił. Zęby bobra, płaski mózg, jego imię. Nie piszcie tak. To ogólnie to już jakby, wiesz, niekoniecznie jest debiut, także tego na przykład nie miałeś gdzieś w notatkach albo coś, więc tu już musisz grać trochę na czutkę, nie?
<clears throat> No, no wiem, wiem, wiem. Kurde, jeszcze ten kucyk.
Dobra, i on mnie teraz nie słyszy, mogę gadać. Yy, no, więc tutaj gramy sobie z Demonzikiem i spoko, no wyprowadził wszystkie...
O Boże!
Co mu się dzieje?
Bożenko.
<laughs> Kamilek. Na razie gra dobrze, w sensie na razie wykonuje takie ruchy, jak, ruchy, jakie ja bym wykonywał, także całkiem git.
Witam.
Tu. W ogóle nie wiem, czy nie podstawiłem, drodzy widzowie, koń E pięć, ale to musiałby policzyć, może mu się nie chceć.
Kurwa. <laughs> No ja bym zagrał, ja bym zagrał A pięć, jest okej?
W sensie o dwa pola pionkiem?
Nie, hetmanem.
A, hetmanem na A pięć.
Tak.
No to trzeba liczyć. Podpowiem ci, że zagrałem w taki sposób, że możesz zrobić kombinację i coś zdobyć w tym momencie. I pomyśl, czy widzisz, co, co możesz tutaj zrobić. Bo to jest mega częste, właśnie w taki sposób, jak będziesz grał, więc chcę, żebyś zwrócił na to uwagę.
A, mogę. Dobra, tego na E pięć mogę.
No dokładnie. W różnych sytuacjach będziesz mógł to zrobić, więc po prostu to zrób.
No tak, bo jak po biciu on y, zbije, to wtedy ja biję i jest hetman atakowany, tak?
Dokładnie. A jak ci zbije tutaj?
Spokojnie, brat.
Dokładnie. Tu. I teraz zagram tak i zobaczymy, czy Kamil sobie poradzi.
Kurwa, no. Cholera jasna.
No i git. I miałeś dwa ruchy do wyboru i prawda jest taka, że w sumie oba były whatever. Mogłeś se zagrać.
Tak? Albo D sześć, albo D osiem?
Dokładnie. Ewentualnie może na C siedem, no to nawet trzy ruchy. Kogo obchodzą szachy?
Mm. Hmm.
Mnie obchodzą. I teraz przejdę sobie do końcówki, żeby zobaczyć, jak Kamil sobie radzi w końcówce, gdzie ma pionka więcej. A, zbiję. No dobra, bo kurde, to jest przegrana. Jak zagram tu, on zagra tu, ja to zbiję, on to zbije. Ja podejdę, no i przegrana, więc nie mogę wymienić.
Trochę.
Chyba muszę zagrać tak.
Końcóweczka, mówisz?
Mógłbym zrobić tak, ale będzie to pionkówka, która jest przegrana. Hmm, czy ja bym chciał tak zrobić? No raczej nie. Nie będę mu ułatwiał. Teraz tak szczerze, to ważne jest to, żeby on grał szybko.
Kurwa.
To akurat do dupy ruch. Tym ruchem możliwe, że przegrał.
O nie.
Jak mogę mu dodać czas? Nie umiem.
Dobrze, tak?
No, zobaczymy, co zrobisz dalej.
Okej.
Chłop znalazł najlepsze ruchy. Wow. Jak zagra tu i tu, to naprawdę szacun. Obok poddaj partię. A.
Kokieta.
I teraz jak zagra A C... Nie no, Demonzik znajduje najlepsze ruchy, ale jaja. Ty no, co ja tu kurde mam zrobić? Eee, e, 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 e.
Ty, ty liczysz? Cześć, Queno.
No kurde, bo mam... Dobra.
<laughs>
<laughs> Zagram tak, zaatakuję dwa pionki. Bo jak zagra F sześć, to ja nie mogę zbić. To też jest taka rzecz. Jak nastąpi F sześć, jak ja zbiję, to on podejdzie królem. No kwestia tego, czy po G cztery, tutaj G pięć, król G sześć albo król G osiem, czy coś tutaj ma.
Kurwa, no.
Dobra, zobaczymy, czy znajdzie. Bo teraz jak zagra F sześć, to będzie gitem.
Tak jest, tak.
Czemu on gra? <laughs> On gra same najlepsze ruchy. No jest to coś ciekawego. No dobra, muszę bronić. I teraz tak, jak zagram tak, no nie no, muszę zagrać tutaj.
Kurwa, nie uciekniesz, nie uciekniesz.
<laughs> No, zobaczymy.
<laughs>
<laughs> Okej. I teraz... No dobra, mam tutaj rzecz, która mi wygrywa, bo mogę zbić.
Kurwa!
<laughs> Nice.
No podwaliłem. Zapomniałem, że jak tu wejdziesz, to pionem G osiem mi zajmiesz. Kurwa!
<laughs> No, ale no nice grałeś, kurde. To już możesz Z F F-ować, myślę. I sobie popatrzymy na tę partię, ok? Jak chodzi o debiut, no to tak jak mówiłeś, nie? Myślę, że dość często ludzie albo to biją, albo po prostu popychają.
Hmm?
Przynajmniej ja tak zobaczyłem na trochę niższym elo.
No tak, tak zauważyłem.
Więc tutaj, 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 tutaj. E, wszystko spoko. Pamiętaj też, że możesz w tej sytuacji już od razu wyprowadzić hetmana. To znaczy to jest takie, że jak już grasz tak jak grasz, czyli wyprowadzasz gońca, to to jest spoko. Można też tak jakby hetmana wyprowadzać potem od razu i też jest git, żeby pamiętać o tym, że ten hetman tutaj wychodzi.
Okej.
Ale tutaj pyk, pyk, pyk. Ten szach też całkiem spoko był, pyk, pyk. I ogólnie jeśli chodzi właśnie o debiut, tutaj, tutaj, tutaj sobie zagrałem. To jest mega częste.
Aha.
Jak widzisz tutaj gońca, to zawsze zastanawiaj się, czy koń E pięć nie będzie działało, no bo to jest, wiesz, to zdobycie pionka jest po prostu takie, że zdobywasz...
No tak, powrót. Ja zapominam, że te wszystkie figury do tyłu biją.
Ale to jest częste, w sensie to jest taki kombos, co ludzie na, normalnie na turniejach czasami go podstawiają, bo o tym się nie myśli, nie?
Jakoś się na mnie dziwnie.
Dlatego tutaj spoko, pyk, pyk, pyk.
Mhm.
No i tak ogólnie to jak myślisz, to jest pozycja, którą możesz gdzieś tam próbować wygrywać, czy raczej to jest remis, czy raczej ja tu...
No ra raczej wygrywam.
Dokładnie, bo masz po prostu jednego pionka więcej. No i to, na czym się powinieneś skupić, to po prostu, żeby podprowadzać albo króla, albo nawet to, co zrobiłeś w partii, też było git. Czyli zagrałeś sobie koniem do przodu, zagrałeś koniem do przodu, tylko po ruchu B trzy trochę skasztaniłeś, nie?
Ale wrócić.
I to chciałbym, żebyś gdzieś tam zapamiętał, że jak są, jak konie wchodzą gdzieś do nory przeciwnikowi, to jest po prostu ciężko. W sensie ruszyłeś tym koniem i po tym ruchu miałeś w zasadzie tylko jeden wariant, który ci jeszcze tej gierki nie przegrywa, bo ja chciałem zagrać tutaj i tutaj i to, że w ogóle wydumałeś, że możesz pchać tego pionka, to było git. Natomiast to, co powinieneś moim zdaniem zrobić i to ja bym zrobił, jakbym miał taką gierkę, to bym się po prostu cofnął koniem i tak jakby nie bój się w końcówkach cofać, bo końcówki są takie, że wiesz, to jest tyle ruchów możliwych, że jakby to nie jest niczym złym, żeby sobie figury poprawiać.
No tak. Cofać.
Natomiast to, co zrobiłeś, było złe. Ja zagrałem A pięć i tu podchodziłem królem, a takie pytanie do ciebie, co byś po takim ruchu zrobił?
Bo tu masz tylko jedną opcję, żeby tego konia jeszcze uratować.
Uratować? No chyba z pionem dalej.
Okej. I jak bicie?
Jak bicie?
Aha. Dokładnie. I ten koń ci spierdziela. No i potem może podejdziesz królem, zbijesz tego. W sensie, to serio, to, że takie rzeczy widzisz, to naprawdę git. To możesz zaczynać. A, no i grają losowo.
A ja.
Co to jest?
No robią też ten pion często.
No i git. Pamiętaj, że w takich sytuacjach yy, jakby to jest ostatnia moja wskazówka. Yy, zawsze musisz liczyć, czy na przykład gościu może ci zagrać po pionkiem na E pięć. I czy możesz się jakoś przed tym obronić albo coś. Dobra, ja muszę iść siku, bo wcześniej nie byłem.
I nie mamy przed czym się obronić.
Yy, czy włamałem ci się do mieszkania i połamałem ci nogi? Nie, nic takiego nie miało miejsca. Idę siku, bo wcześniej było zajęte.
Mam problem, mam kłopotki, panowie. B pięć, ale ja nie chcę tracić tego gońca za bardzo. A tu to on będzie to pchał. Dobra, jest git.
Dużo czasu traci. No ale dobra, i powiedzmy, że teraz pewnie E pięć.
<laughs>
W sumie spoko. Goniec B pięć albo coś w tym stylu ja bym grał. Byle tylko nie spanikował jakoś. Będzie dobrze. W sumie hetman B trzy tu może być top jeden ruchem. Hops. No, top dwa. Okej, no goniec B pięć też spoko. Jak trzeba będzie, to można nawet to walnąć. Po ruchu E cztery można odejść koniem gdzieś i jest git. Nie ma co się takich rzeczy bać. Tu w ogóle jest taka fajna sztuczka, ale nie wiem, czy Kamilek to zobaczy, że po ruchu E cztery można zagrać koń H cztery i jak cokolwiek, to bijemy G, na G sześć. To jest takie mega nieprzyjemne dla oponenta, tak co, co do zasady. Znowu czas, bo Kamil się stresuje. Rozumiecie, że Kamil z jednej strony to jest osoba, która wygląda trochę z boku tak, jakby miał wszystko gdzieś, a z drugiej strony on grając w szachy, on się stresuje. Bo on chce się przy mnie dobrze pokazać, rozumiecie to? Ale to dobrze o nim świadczy.
Kolego.
Który Kamil jest w rankingu?
Dobra, bo czas leci. Nie ma nad czym się zastanawiać, tak?
sześć. Dokładnie. Graj i wiesz, nie, nie, nie możesz za dużo myśleć.
Proste, bije to.
Teraz ja wiem, no koń H cztery jest pewnie top jeden.
Kurwa.
Dobra, no okej. Hetman tu może.
Kurwa mać.
No popatrzcie, hetman C dwa, E cztery, koń D cztery i mamy potem...
Chcę go tu wprowadzić, ale nie mogę.
Okej, no C cztery pewnie nie jest najlepsze, ale też nie musi być jakieś mega złe. Właśnie kurde, ciekawe jest to, że ludzie na tego Londona to już grają losowe, dziwne rzeczy. Ciężko jest zagrać tak, tak yy, se, no, normalnie. Czy walę konia do szachów? Nie. Aż takich emocji we mnie szachy nie wzbudzają. Teraz ziomal pewnie zrobi długą roszadę albo zagra tak.
Oj, niedobrze.
Jest okej. A czego on gra nierankingową? On gra nierankingowe?
Nie wierzę.
Co? Co się stało? Pierwszy raz w życiu... Ty no, ciekawy ruch, kurde. Atakuje pionka. No ciekawe. Moszna mu się rozerwała na streamie? No nie, nie wygląda. Koń do przodu i gitara.
Bez kitu.
No. Bardzo dobrze. Szczerze, ja mając taką pozycję białymi, to ja bym myślał, że jestem gitem. No. Czego słucha Kamil? Czy taka muzyka pomaga w grze? Miga.
Nie wiem, co on kombinuje, ale... Ruszaj się. A, kurde. Dobra.
No i git. Zagrałbym tu.
Oj, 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 oj.
Oj, to akurat do dupy zagrał.
Dobra, mam czasu. Już, już gramy bez myślenia.
Zaraz coś podjebę chyba. No hetman G cztery jest może i spoko, tylko hetman G cztery to zawsze dostaniemy wieża D siedem. I potem grożą widełki. Problem jest taki, że on długo myśli. A to akurat dziwne, że komp mówi, że to jest słabe. Nie wiem, chyba trzeba odbić, co? Czego komp mówi, że to...
Jej, super ci idzie, tak trzymaj.
Dzięki, dzięki, Jania. Super mi idzie.
O.
Słuchaj, doszłam do wniosku takiego, że
Słucham. No.
Oj, przyszła kobitka.
albo wysuwamy pralkę i suszarkę do przodu, nie?
Przyszła i rozjebała gierę.
Albo chowamy ją w
Nie wiem, co jesteś, nie słyszę. O, o.
Oh, no i widzisz, no i widzisz. Przynajmniej rankingu nie straci.
O.
No trzeba próbować. Tylko problem jest taki, że teraz konie F sześć i widełki. I sraka. Inna sprawa, że po C trzy też może być lipa. Bo jak odejdzie koń, to C dwa. O, akurat se zagrał tak średnio. Że teraz bicie? Nie wiem, to nie sugerujcie się. Tu zaraz silnik zrobi przysiad. Bo ja nawet nie wiem, co bym tu zagrał.
Kurwa.
No i G G. G G. On się boi roszady robić, ale długiej czy krótkiej, czy w ogóle się boi roszadę robić? Trzy razy mata dostał po roszadzie.
Kurwa!
Spoko, że jak nie robi roszady, to wygrywa wszystko, nie?
Źle policzyłem.
Ej, a celowo ustawiłeś nie rankingową, czy...
A, nie. Chyba była po prostu.
No, no to git.
A, to dobrze, to dobrze.
To nexta zagraj rankingową, <laughs> bo to, to na rozruch.
Już. Dobra, to się nie starałem za bardzo.
Tak szczerze, to jest do F F-a, ale nie będę mu mówił.
Cholera jasna.
Jaki streamer, taki uczeń? Gwarantuję wam, drodzy widzowie, że zostanie...
Kurwa. Nie za ciekawy, nie za ciekawy.
Zaraz będzie równa pionkówka. No kurde, jakby te pionki ruszyły do przodu.
F F... Nie, nie dam. To jest do wygrania.
Dużo pionków masz. No będzie pcha... Dobrze. On gra lepiej jak ma wora, tak szczerze. Koń musi odejść tu, mamy kolejne i lecimy. No tak szczerze, to nadal uważam, że jest to do wygrania. Oho, ho, tu.
To za hutas.
No też spoko. Czy Kamilek widzi, że ma trzydzieści trzy sekundy?
Czasu nie mam. Dobra, cicho. Dobry ruch, dobry ruch, kolego.
Gówniane akurat, ale ok. Dobrze. On zaczyna dobrze grać, jak podstawi pół materiału swojego.
Ty, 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 ty.
W sumie taka taktyka, żeby Kamil podstawiał figurę w trzecim ruchu, potem on już gra bez presji, a przeciwnik ma presję na sobie, żeby wygrać.
Za mało czasu, za mało czasu.
Pionek za free. Dobrze.
O Boże, za mało czasu.
A, ja bym pchał pionki, tak szczerze. No i teraz musi zamknąć oczy i pchać pionki.
<laughs> Eee, rozpierdoli mnie chłop. O Jezu.
Jakby Kamil miał minutę więcej, to czuję, że mógłby tutaj wygrywać, bo chłop nie wie, co robić teraz. Totalnie. F trzy. I zaraz pcha te pionki.
Ale wojownicy idą, ja pierdolę.
No. No i już jest remis. <laughs> Tylko mało czasu.
Też tym wygrał, ja pierdolę, ale jaja.
No widzisz, jakbyś tylko miał więcej czasu, nie? No ta końcowa pozycja to jest taka, że myślę, żebyś ją wygrał, jakbyś miał minutę więcej.
Nawet to byłoby ten, nie rankingowe.
No, dokładnie.
Nie starałem się.
Zapraszam na Lichess. Pyk, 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 pyk. W tym momencie, jak masz wieżę, która atakuje tego pionka, albo inaczej, od, od, od drugiej strony trochę zacznę. Po pierwsze, raczej nigdy nie chcesz tego zbić. To se zapamiętaj, bo jakby to ci za wiele nie daje, a przynajmniej nie pozwalasz mu wyprowadzić tego konia. I nagle on ma taką sytuację, że ten pionek na F sześć to jest trochę z dupy, więc nie musisz się tego bać jakby, że tu bijesz. To, co ja bym zrobił, tak szczerze, w tym momencie, to bym zagrał tu, tak jakby chcę...
No ale on pójdzie pionkiem do przodu.
Aha. Teraz masz fajną sztuczkę, no możesz czasami próbować o niej pamiętać, bo przede wszystkim jak wrócisz się koniem, to też nic złego się nie dzieje. Wrócisz się koniem, tutaj możesz do dziurki wejść. Bardzo często jest coś takiego, że na przykład on se zrobi roszadę, to jak teraz zagrasz C cztery, to to jest dla ciebie trochę lepsze, dlatego że tego pionka będziesz mógł atakować. Czyli jak nastąpi coś takiego, on to powiedzmy zbije i ty se to odbijesz czymś, to ten pionek zawsze może być dla ciebie takim celem do ataku, powiedzmy. W sensie cofanie się nie jest złe, ale mam do ciebie pytanie. Załóżmy, że odejdziesz tutaj i przeciwnik twierdzi, że robi roszadę.
No.
To tutaj, dzięki temu, co się zadziało, to możesz osiągnąć przewagę znowu.
No tutaj jest, no.
Sobie o tym. Dokładnie. Tu, tu i tu, nie? Tutaj no w sumie było ciekawie. Tu, tu. Tylko że no właśnie problem był taki, że on cię dość mocno atakował, bo ty zostawiłeś sobie króla w centrum. I nie wiem, no wydaje mi się, że takim ruchem powiedzmy ratującym jeszcze była wymiana hetmanów.
No, no właśnie myślałem nad tym.
Bo wiesz, bo jakby ty masz króla w centrum, <laughs> więc chciałbyś co do zasady wymienić hetmany. A jak zagrałeś B trzy, to już była mega lipa. Bo, bo tutaj bardzo dużo rzeczy cię, cię atakuje, więc wiesz, no nie poszło, nie, nie pykło tak, jak powinno pyknąć, ale mam do ciebie pytanie tutaj. Nastąpiło tak w partii i pomyśl, czy nie masz czegoś lepszego niż zbicie pionka darmowego, bo masz.
Serio?
Mhm. I to dużo lepszego.
Zaraz. Dużo lepszego mówisz.
Mhm.
O kurwa, nie widziałem tego.
No, <laughs> no to właśnie wiesz.
Ja, no bo mówię, tak patrzę na samą tą planszę.
Mhm.
Kurde, bele.
To co, go next? Yy, dobra, oglądam. I jak to wygląda?
To jestem full skupiony, człowieku.
Bardzo dobrze. Czy Kamilka uczyłem się grać na hiszpańską, bo on Hiszpan gra? Ale to nie, bo to Hiszpan, no spokojnie, nie boimy się. Ban na rankingowe dostał? Nie no, teraz gra rankingową normalnie.
Open up the door!
On czasami myśli dziesięć sekund nad odbiciem jednej figury za jeden? No, w sumie. Ale zobaczcie, no teraz gra szybko i gra dobrze. To tylko roszadę, żeby zrobił. Nie powinienem mu pokazać jakiegoś innego openingu? Bo Bruce ma pułapki na TikToka z Londona?
A.
Nie, spokojnie, spokojnie. Na luzaku. Kamil ogarnie. Nie wiem, ja bym to po prostu przegonił, tak szczerze. Można tak zagrać, można tak zagrać.
Ja tak się boję ruszyć te piony.
Dzisiaj on się boi.
Ej, dobrze! Jakie ruchy zagrał dobre, szybkie. Tylko no minutę stracił. No, on się kunia boi. Lol. No i pionek za free. Chłopu już psycha siedzi. No i teraz wa...
Masz mata, masz mata. <laughs>
Żeby tylko się nie obstrał teraz. Nie, nie, podwali kunia. Tym koniem powinien sobie wrócić, ewentualnie hetman D cztery. W takich sytuacjach najprostsze myślenie jest takie, czy coś mi atakuje? Tak, atakuje mi.
O kurwa, przecież to atak jest na konia. Ja pierdolę. Masakra, co ja odjebałem. Przepraszam.
Nic się nie dzieje. Pamiętaj, żeby grać szybciej, żeby ci potem czasu nie brakło.
No, no.
No i dobra, wieża C osiem, spoko ruch. Tu jeszcze ważne jest to, że po F sześć i tego gońca można sobie wyprowadzić.
Kurwa.
No w sumie... No, o, o. Pyk. I o to chodzi. Tylko przestałeś myśleć i zobacz, jak ci idzie dobrze. Mówię wam, no Kamil...
Co jest?
Co? Nie wiem, czemu to jest aż tak duża przewaga. Ja bym zagrał hetman tu lub tu, żeby wymienić i mam pionka więcej. O, dobra, no. Możecie to klipować i wrzucić na końcu turnieju. Moim zdaniem Kamil Amrah jest jednym z faworytów do zwycięstwa w tym turnieju. No tutaj on na pewno, chociaż kurde, czy on widzi, że mat grozi? Dobra, F sześć dobry ruch. Jak ja lubię tego Kamilka, drodzy widzowie. Naprawdę. No i wieża D osiem wygrywa.
Hmm.
No zobaczcie, jakie on ruchy widzi. Wal.
No cóż.
To no cóż.
Dun, dun, dun.
Figura za darmo.
Dun, dun.
No i teraz, żeby tylko nie zaczął myśleć.
Co by tu zrobić?
Czy ktoś mu nie pisze tych ruchów? Właśnie uważam, że nie. Z tego względu...
Na darmowy pion.
No.
Boję się.
Może czasem ktoś tam napisze.
Mać.
<laughs> Nie myśl, Kamilku, nie myśl, błagam cię.
Nie, nie wiem, gówno.
Moim zdaniem Kamil jeszcze trzy minuty tutaj powinien myśleć nad następnym ruchem. Co myślicie? Chyba tak, tak, nie? On traci trzy, trzy minuty.
Pierdolę.
No i dobry ruch. Żeby teraz nie zbił, błagam. Cześć, szachowy mentor. Jak ty możesz mieć nick szachowy mentor? Wydaje mi się, że jakby Kamil zagrał bez muzyki, to grałby gorzej.
Czego najlepiej umieścić teraz?
To jest jego naturalne środowisko i mówię to seryjnie i bez kitu.
Dobra, dam go tutaj.
No i git. No i to...
Kolejna minuta zmarnowana.
Prawda.
Pierdolcie się.
<laughs> A ja tylko chciałem mu pomóc.
Chuj.
To się zaczyna, to zaczyna źle wyglądać. Seryjnie i bez kitu wam mówię. On zagra tu i podstawi wieża B siedem i przegra.
No i są kłopotki Najmana. O Boże.
Widzicie, jak on się stresuje? O ja pierdolę.
Siemka.
Wierzy.
Szamanów królem, królem być, królem być.
On nawet nie wie, że wieżę podstawił swoją.
Agresja, agresja. Chuj z tą wieżą.
On nie wie, że wieżę podstawił. On się nie, nie zanotował tego.
Cicho bądźcie, cicho.
A był tak blisko tysiąca.
Ja jestem głupi, ja jestem głupi.
Mądry.
Kurwa, no jestem, no i co z tego. Na czas jeszcze to wygra, kurwa, no.
Kto by się spodziewał?
Wymienię. Ja mam wymienić.
Jak wymieniać? No przecież w sumie do przodu jest z materiałem. Podstawił całą wieżę i jest plus jeden z materiałem, rozumiecie to? Tak, ale ja wiem, że Kamil się stresuje. O, dobrze.
Weźmy gońca, to dobrze, to jest koniec chyba wtedy, nie?
On się stresuje moją obecnością, ale ja naprawdę wierzę, że... A?
Czemu jestem debilem?
A? Patrzcie.
Przecież wyzywać.
Tu, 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 tu i wygra. Błagam, niech tak się stanie.
Gdzieś tego gońca muszę ustawić.
Błagam.
Ale cham to jest i prostak. Kurwa, no graj, ale nie wiem co. Dobra, nie może tego bić przecież. Jakby to zrobić?
Moim zdaniem powinien jeszcze z osiem sekund pomyśleć.
Myślę, myślę.
Ja to nie wiem. Ja nie tracę wiary, ja gwarantuję wam, że on gra lepiej niż to, co pokazuje na coachingach.
Tylko nie to zbić, nie?
Idę mata w trzy.
Kurwa. O dwa. Koniec!
Znowu to samo, <laughs> znowu cholerny czas.
Jezus Maria, no.
Czy ja cię stresuję? Słyszałem, że jak grasz beze mnie, to grasz lepiej. No. Early game był spoko. Było super. Tutaj, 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 tutaj. I to, co robiłeś cały czas, było spoko. To znaczy wyprowadziłeś se konia, wyprowadziłeś sobie królówkę, roszada, pyk, tu.
Mm.
No i tutaj był pierwszy taki moment, gdzie dużo czasu traciłeś i moja rada jest taka, że jak widzisz taki ruch, to musisz sobie pokminić, czy coś ci grozi i jak ci nic nie grozi, to po prostu grasz H sześć. Bo on, jak ci nic nie może tutaj zbić, to się nie boisz tego po prostu. No i teraz znowu, no zapierdzieliłeś się.
<laughs>
Znowu, jak zrobisz tak, że...
Chciałem cofnąć na G, G sześć, ale nie.
No tak, ja mam wrażenie, że to było tak, że jak on to zagrał, to ty widziałeś, rozkminiałeś, gdzie tym koniem zagrać.
Nie. Nie.
Nie? W ogóle?
Nie.
A, okej, bo myślałem...
Ja patrzyłem na pole F, F siedem.
Okej, <laughs> okej, no to, no to cóż, nie? Ale zobacz, że podstawiłeś i nagle on podstawił też, nie? W sensie ludzie popełniają błędy i kwestia tego, żebyś ty tych błędów trochę mniej popełniał i było git. I nagle się zaczęła dziać dzi- dziwna rzecz, bo tutaj, no i zas- I jakby zobacz, ile czasu ty straciłeś.
Nie wiem, co robić.
Masz pięć minut i trzydzieści sekund.
No bo chciałem...
Cokolwiek mogłeś. Ja, dla mnie najprostsze, co mogłeś zrobić, to było zaproponować semu może wymiankę. Mimo tego, że goniec F siedem strzelam, że to jest jeden z lepszych ruchów, jakie mogłeś zrobić, no to co ci z tego, skoro no straciłeś półtora minuty, nie? No i tutaj znowu mogłeś wymieniać hetmany, nie chciałeś, no i się włączyła panika, nie? To znaczy uciekałeś tym hetmanem, no i tutaj już było takie podwójne uderzenie i już było ciężej. Dalej proponowałbym ci, żebyś te hetmany po prostu wymienił, nie?
<laughs> No ja chujowo zagrałem.
To by, by było dla ciebie najprostsze, nawet jak on ci zagra tutaj, tutaj i tutaj, to czy widzisz, jak się możesz obronić przed większością rzeczy? Bo co ci tutaj grozi?
No bicie na pionkę i, i wjazd... No nie, bicie pionka i łańca.
Dokładnie, więc musisz wybrać, co jest dla ciebie ważniejsze i jakoś to obronić. No ja wiem, Imo jeszcze mogłeś spróbować, żeby tego gońca jakoś prowadzić, ale no tu już było po prostu ciężko, no bo podstawiłeś, co nie?
No, chyba też.
Teraz mam dla ciebie propozycję, a mianowicie zagraj partię, ale blitza, okej?
No.
Na trzy plus zero.
Okej.
Bo i chcę zobaczyć, jak ci to pójdzie.